Dla upamiętnienia i przedstawienia społeczności lokalnej i całej Polski wybraliśmy osobę pułkownika Anatola Sawickiego, bohatera odznaczonego Krzyżem Niepodległości, który brał czynny udział w wojnie polsko-bolszewickiej w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Anatol Sawicki, urodzony czternastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Berdyczowie lub Odessie na terenie Imperium Rosyjskiego. W tej ostatniej ukończył szkołę podstawową w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset osiem.
Po przybyciu na tereny odradzającej się Rzeczypospolitej podjął naukę w szkole podoficerów artylerii w Rembertowie, a jako jej absolwent został przydzielony do dziesiątego Pułku Artylerii Polowej. Wraz z nim przeszedł szlak bojowy, walcząc między innymi na Wileńszczyźnie, w okolicach Radzymia, w obronie Zamościa czy też pod Komorowem. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej podjął dalsze kształcenie w szkole dla podoficerów w Bydgoszczy, którą ukończył w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Następnie otrzymał przydział do dwudziestego drugiego Pułku Artylerii Polowej w Rzeszowie. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku służył w dwudziestym ósmym Pułku Artylerii Lekkiej w Zajezierzu koło Dęblina. Po napaści trzeciej Rzeszy na Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku służył w Ośrodku Zapasowym Artylerii Lekkiej numer jeden. Następnie został najprawdopodobniej rozbrojony pod Niskiem i dostał się do obozu jenieckiego, z którego zdołał zbiec.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego sprawował obowiązki komendanta obwodu Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej Krasnystaw, a następnie komendanta Inspektoratu Armii Krajowej Chełm. Wobec zagrożenia dekonspiracją został przerzucony do Lwowa w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został mianowany szefem Inspektoratu Lwów Południe. Obok budowy struktur konspiracyjnych opracował i nadzorował założenia obronne przeciwko działaniom band ukraińskich nacjonalistów. Po powtórnym wkroczeniu do Lwowa Armii Czerwonej zajął się budową struktur organizacji N I E, a następnie wobec prowadzonych przez N K W D aresztowań wyjechał w dniu siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku do Krakowa. W dalszym ciągu prowadził działalność konspiracyjną, a podległe mu struktury okręgu zostały podporządkowane Zrzeszeniu Wolność i Niezawisłość na zasadach eksterytorialności. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przeniósł się na Dolny Śląsk do Lubania, gdzie zamieszkał przy ulicy Magistrackiej dziewięć B. Tam też podjął pracę jako księgowy w banku. Aresztowany szesnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przez funkcjonariuszy Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Lubaniu. Przesłuchiwany i torturowany we Wrocławskim Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego.
Żona wkłada w rękę Anatola medalik. Córka płacząc spogląda na ojca. Jest to ostatni raz, kiedy widzą żywego ojca i męża.
Jeszcze do was przyjdziemy! Cisza! To jeszcze po was przyjdziemy!
Anatol Sawicki wraz z innymi zostaje wrzucony do samochodu i wraz z ubekami odjeżdża do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Lubaniu, który mieści się w obecnym budynku Urzędu Gminy na ulicy Dąbrowskiego.
Zmarł w nocy z ósmego na dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w szpitalu wojskowym we Wrocławiu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku na podstawie postanowienia Prokuratury Generalnej z dnia jedenastego marca został zrehabilitowany, pośmiertnie awansowany do stopnia pułkownika w dniu trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Odznaczony między innymi Krzyżem Walecznych za udział w obronie Zamościa, Krzyżem Niepodległości, Srebrnym Krzyżem Zasługi, a także Krzyżem Virtuti Militari piątej klasy. Pośmiertnie uhonorowany Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Polonia Restituta, nadanym w dwa tysiące szóstym roku przez prezydenta Rzeczypospolitej. Anatol Sawicki, żonaty z Emilią z Ostrowskich, z którą miał córkę Annę. Zarówno żona, jak i córka były czynnie zaangażowane w pracę konspiracyjną.
Córka pułkownika Anatola Sawickiego między innymi napisała do nas. Cieszę się, że czyny mojego ojca, pułkownika Anatola Sawickiego, podejmowane w imię miłości ojczyzny i jej niepodległości, mogą być bazą kształtowania postaw patriotycznych młodzieży. Film został wykonany przez reprezentację piętnastej Drużyny Harcerskiej Lipczanie z Platerówki, Hufiec Z H P Lubań, Chorągiew Dolnośląska.